Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na kanale BangroTech. Dzisiaj zajmiemy się kryptowalutą Flux. Pokażę Wam, jak ją wydobywać, w jaki sposób skonfigurować Waszą koparkę pod tą kryptowalutę oraz, co najważniejsze, moi drodzy, jakiego oprogramowania do tego użyć. Także zapraszam Was do oglądania. No i moi drodzy, tak jak powiedziałem, pokażę Wam w tym odcinku, w jaki sposób możemy wydobywać właśnie Flux. Jest to algorytm Zelhash. No i generalnie tak, możemy sobie zacząć, znaczy powinniśmy zacząć na sam początek od zainstalowania portfela. Portfel, portfel, który bym Wam polecił, to jest oczywiście Zelcore, tutaj adres zelcore kropka i o. Wszystkie linki będą umieszczone w opisie. No i przechodzimy sobie Try It Now, moi drodzy, i mamy różne platformy, na które możemy pobrać aplikacje. Jest to tutaj Google Play, jest App Store i jest App Gallery, czyli tutaj dla Huawei'a, który nie ma dostępu do sklepu Play. Mamy też opcję Windows, Mac i Linux. Z racji tego, że my pracujemy na Windowsie, to pobierzemy sobie tutaj dla Windowsa. No i mamy dwie wersje, Portable albo Desktop. Wersja Portable to jest wersja e, taka jakby nieinstalowalna, czyli macie pliki, które możecie, nie wiem, przenosić na pendrive i odpalać, albo wersję Desktop, która się instaluje w systemie. Ja oczywiście pobiorę tą wersję Desktop. E, Po pobraniu klikamy na instalator, czekamy chwilę i zaczyna się nam instalować nasz portfel. E, oczywiście przejdziemy tą podstawową konfigurację, stworzymy sobie portfel. E, pokażę Wam, w jaki sposób tutaj nim zarządzać, gdzie znaleźć właśnie swój adres, który będzie z kolei potrzebny do dalszej konfiguracji. Odpali nam się, moi drodzy, takie właśnie okno. Mamy tutaj login oraz hasło. Natomiast my musimy sobie konto zarejestrować. Klikamy tutaj niżej, Sync Register Account on this device. No i wybieramy sobie jakąś nazwę użytkownika. Podajemy hasło. Ważne, aby to hasło, moi drodzy, pamiętać. Tu mamy coś takiego jak Create Recovery Password Mechanism. To jest, tutaj macie wszelkie informacje, radzę Wam zapoznać się z tym. Tutaj macie informację, że ten mechanizm będzie przechowywany właśnie lokalnie na Waszym urządzeniu, czyli na komputerze, na którym instalujecie ten wallet. No i tutaj jeżeli zgubicie na przykład te, te pliki szyfrujące, odzyskanie konta może być niemożliwe. Ja na razie tego nie robię. No i klikamy Register. Dobra, potwierdzamy. No i musimy chwilę poczekać. Aha, tutaj jeszcze musimy zaznaczyć, że yes, I have back up my, both my username and password, czyli upewniamy się, że nasza nazwa użytkownika oraz hasło zostały przez nas zapisane. No i teraz możemy przejść, moi drodzy, do logowania.
No i tak wygląda, w, tutaj mamy oczywiście pełno informacji, radzę Wam się z tym zapoznać, przeczytać uważnie. No i tak wygląda na pierwszy rzut oka nasz portfel. My będziemy z niego potrzebować tak naprawdę tutaj adres walletu Fluxa, czyli klikamy sobie tutaj na Flux, przechodzimy właśnie do tej zakładki portfolio i tutaj wybieramy Flux, Flux, e, wybieramy sobie Receive, to jest Receive, to jest Wasz adres, na który otrzymujecie właśnie te monety, które uda Wam się wykopać. E, czyli tak, to będzie Wam potrzebne click to copy, żeby to e, później wkleić w konfigurację naszego minera. Jeżeli mamy już portfel, to kolejnym krokiem, moi drodzy, będzie zainstalowanie właśnie minera, który pozwoli Wam wydobywać tą kryptowalutę. E, ja bym Wam polecił Gminera, testowałem L O L Minera i tutaj muszę Wam powiedzieć, że lepsze osiągi tak naprawdę pojawiły się przy użyciu Gminera. No oczywiście też trzeba pamiętać o tym, aby dokonać tutaj konfiguracji karty graficznej, aby ją podkręcić, ale to wszystko pokażę Wam w dalszych krokach. Tutaj adres na GitHubie mamy wersję dwa siedem cztery, na ten moment jest to chyba najaktualniejsza wersja. Przechodzimy sobie z racji tego, że korzystamy z Windowsa, Gminer, Windows to jest zipem spakowane, więc będziemy musieli to sobie wypakować. No i teraz tak, mamy tutaj różne pliki konfiguracyjne. Nas interesuje tak naprawdę jeden, czyli tutaj zelhash kropka bat, czyli mine podkreśnik zelhash kropka bat. Klikamy na niego prawym, dajemy sobie edytuj i tutaj mamy tak naprawdę wszystkie informacje, które musimy podać, aby zacząć wydobywać naszą kryptowalutę, czyli zaczynamy. Tutaj mamy minera, czyli miner kropka exe, algorytm, czyli to jest algo sto dwadzieścia pięć podkreśnik cztery, serwer. Tutaj mamy już domyślnie podany zel to miners kropka com i adres portfela. Ten adres portfela to jest też domyślnie, więc jeżeli po prostu byście odpalili tą koparkę, ten program, to będziecie kopać na czyjś adres portfela, który oczywiście można sprawdzić, dlatego że tutaj każdy adres w sieci blockchain możecie sobie zweryfikować, nie do kogo należy, ale co tam się na nim dzieje. Mamy zel kropka two miners kropka com. No to zobaczmy, tu poczekajcie, najpierw zaczniemy tak. Tutaj mamy takiego poola. Z two miners możecie oczywiście jak najbardziej korzystać. Ja Wam pokażę dwa poole. Pokażę Wam two miners i pokażę Wam miner pool. Tutaj od wyboru minera, wybór minera tak naprawdę zależy tylko i wyłącznie od Was, ale zobaczcie, jak sobie skopiujemy ten adres, możemy go wkleić tutaj, to możemy zobaczyć, do kogo on należy. No i jakbyście zobaczyli, ta osoba ma tak naprawdę, możecie zobaczyć, jaki jest hash rate. Tutaj mamy dziesięć pięćdziesiąt Ti, kopareczka, No i tutaj wydobyte bloki, tutaj mamy o dwanaście przecinek trzy, czyli trzydzieści siedem dolarów. No, czyli do tej osoby należy po prostu ten wallet. Więc generalnie jakbyście odpalili tego minera, będziecie kopać dla właściciela tego portfela. Dobra, to zamykamy. Mamy tutaj naszą konfigurację otwartą w dalszym ciągu i teraz potrzebujemy kilka ważnych rzeczy. Wybieramy poola. Załóżmy, że będzie to miner pool. E, oczywiście macie do wyboru możliwość kopania solo albo kopania z poolem. Wszystko to robicie za pośrednictwem i tak tego poola. Mamy tutaj dwie zakładki, dwa adresy: solo flux miner kropka org i flux miner kropka org. E, I tutaj y, musicie podjąć decyzję, czy będziecie robić to solo, czy będziecie robić to dla poola. Na początek zróbmy tu dla poola, czyli przechodzimy na flux miner pool kropka org, wybieramy sobie zakładkę Connect, dlatego że wallet już mamy, wybieramy sobie zakładkę Connect. I teraz, moi drodzy, mamy coś takiego jak serwery flux E U miner pool kropka org e, i mamy tutaj przykładowy config dla właśnie Gminera. Ze spokojem możecie to skopiować, wkleić sobie tutaj w waszego minera. No i teraz tak, e, mamy flux E U miner pool kropka org, port dwadzieścia trzydzieści trzy, user i tutaj wasz adres portfela, który weźmiemy sobie właśnie z Zelcora. Klikamy click to copy, przechodzimy sobie tutaj, wklejamy. I teraz bardzo ważne, po kropce worker name, czyli nazwa waszego workera, czyli tutaj waszej koparki. No załóżmy, że będzie to test BangroTech, damy sobie. Password. Hasła nie musicie ustawiać, hasło jest potrzebne na przykład właśnie tutaj do zmian na waszym koncie, czyli chociażby tam wysokości wypłaty, ale nie bójcie się, jeżeli to hasło nie będzie ustawione, to po prostu nie, nie będziecie mieli możliwości zmiany tego. Jeżeli nie chcecie, dajecie po prostu pass X. Dalej mamy algorytm i to tak zostaje w takiej po prostu postaci. Zapisujemy sobie to. No i w tym momencie, moi drodzy, możemy tak naprawdę uruchomić naszego minera i zobaczyć, jakie są osiągi. Ja to robię na laptopie, więc mamy tutaj dwadzieścia sześćdziesiąt, sześciogigabajtowy. No i w tym momencie musimy chwilę poczekać, aż tutaj zacznie nam ten miner w pełni działać i będziemy mogli zobaczyć, jaki jest nasz hash rate. Karta jest niepodkręcona, ustawienia są stokowe, natomiast tutaj podkręcamy ją w aplikacji Afterburner. Uruchomimy sobie ją. W tej aplikacji, moi drodzy, M S I Afterburner możemy ze spokojem dokonywać wszelkich zmian, z racji tego, że to jest laptop, więc tutaj e, T D P jest znacznie mniejsze niż w standardowej karcie graficznej, więc moje możliwości podkręcania są tutaj bardzo, ale to bardzo ograniczone. E, no ale w tym momencie zobaczcie, dwadzieścia sześć przecinek dwa, e, taki jest wasz hash rate, e, znaczy mój, nie wasz, taki jest mój hash rate, tutaj jest, będzie pokazany wasz hash rate, e, tutaj pod spodem będzie to sumowane. dwadzieścia sześć przecinek siedem. No muszę powiedzieć, że jestem zdziwiony, e, przy poborze prądu osiemdziesięciu ośmiu watów. No, nie pamiętam, jaki jest na szesnaście sześćdziesiąt, y, mojej karcie, bo też testowałem na szesnaście sześćdziesiąt super, ale tam było to chyba około dwudziestu dwóch, e, około dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech, e, tak, jakoś tak, więc tutaj widzę, że jest to znacznie lepiej. No możemy zobaczyć, czy uda nam się coś tutaj jeszcze z niego wykrzesać, natomiast temperatura, jak widzicie, osiemdziesiąt pięć stopni jest, y, no mega, mega wysoka, więc y, nie polecałbym na laptopie tego robić, y, chyba że macie jeszcze jakąś podstawkę chłodzącą i uda Wam się zejść z tymi temperaturami. E, no ale co, moi drodzy, w tym momencie mamy minera odpalonego i to tak naprawdę tyle. Przejdziemy sobie do zakładki tutaj naszej. E, adres naszego walletu, jak wkleimy sobie tutaj, to nie od razu, ale po czasie pojawią Wam się statystyki różne. O, już nawet się coś pojawiło. E, no i mamy tutaj statystyki, tak naprawdę, e, możemy sobie zobaczyć hash rate, tutaj będzie, będą piki różne, natomiast taka będzie tutaj linia, e, po środku gdzieś, która będzie Wam pokazywała tak naprawdę Wasz, e, e, average hash rate, czyli tutaj, e, średnia, średnia prędkość, z jaką jest to, e, ta kryptowaluta wydobywana. Tutaj macie informacje odnośnie Waszego udziału. Czyli tutaj, e, przede wszystkim tak, w tym momencie, jeżeli blok zostałby znaleziony, otrzymam zero przecinek zero zero jeden flux. E, natomiast im większy mój udział, tym więcej będę tego, e, zdobywać. E, tutaj mamy też zakładkę balance, czyli tutaj pending, czyli oczekujący, unpaid, niewypłacony, total paid, czyli wypłacony i minima, minimum payout to jest pięć, e, pięć flux, czyli, e, jeżeli osiągniecie ten pułap, wtedy automatyczna wypłata będzie osiągnięta. E, dobra, dalej mamy, moi drodzy, tutaj pełno informacji i tutaj będzie test BangroTech, pojawiła się koparka dwadzieścia osiem przecinek sześćdziesiąt trzy, aczkolwiek to mogą być takie różne piki, więc poczekamy sobie. No, to, temperatura osiemdziesiąt dwa stopnie, jest to bardzo, e, wysoko. E, możemy zrobić to również dobrze solo, jeżeli nie chcecie kopać dla pula, macie dużo sprzętu i chcielibyście samemu spróbować, e, swoich sił, to możecie przejść sobie na Solo Flux Miner Pool. Zasada jest identyczna, tylko że w konfiguracji, moi drodzy, to się różni po prostu portem. Tu mamy dwadzieścia pięćdziesiąt osiem, A tutaj, moi drodzy, mieliśmy, zaraz Wam powiem, dwadzieścia trzydzieści trzy, o ile dobrze pamiętam, tak, dwadzieścia trzydzieści trzy. Różni się to tylko i wyłącznie tak naprawdę portem. Ja próbuję solo, na razie drugi dzień, druga doba, hashrate na poziomie chyba tam stu osiemdziesięciu i do tej pory niestety nie udało mi się nic wyfarmić. Także czekam cały czas cierpliwie, zobaczymy, taki eksperyment robię tygodniowy, zobaczymy, czy coś uda się po prostu tutaj wykopać. Jeżeli nie, to będzie to znaczyło tyle po prostu, że z moim niskim hash rate'em nie opłaca się robić tego solo. No i wróćmy do naszych statystyk, moi drodzy. Przejdziemy sobie tutaj jeszcze raz. Tutaj już coś tam się nam rysuje. O, widzicie, jeżeli w tym momencie zostałby blok znaleziony, taka jest nasza nagroda. Hash rate na poziomie dwudziestu ośmiu. Tutaj nam pokazuje dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć i jeden. No wynik bardzo dobry, gdyby nie te temperatury, które są strasznie wysokie, dziewięćdziesiąt cztery stopnie, to byłoby całkiem w porządku, osiemdziesiąt osiem watów, więc naprawdę mega fajnie to wygląda. No i co, moi drodzy, tak pokrótce możecie zacząć tutaj wydobywać tą kryptowalutę. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na ten temat. Natomiast jeżeli chodzi o opłacalność, no wiadomo, tutaj ciężko jest cokolwiek powiedzieć, dlatego że cena dzisiaj jest taka, jutro może być zupełnie inna, więc tak naprawdę nie da się w stu procentach powiedzieć, co się opłaca, a czego się nie opłaca. Także kolejna alternatywa, jeżeli nie chcecie kopać Ethereum, macie do wyboru właśnie Flux i postaram się zrobić więcej odcinków na temat różnych kryptowalut. No i tak, moi drodzy, jak widzieliście, w ten sposób, w łatwy sposób naprawdę można skonfigurować taką koparkę i wydobywać kryptowalutę Flux. Natomiast jeżeli chodzi o opłacalność, nie wiem. Na dzień dzisiejszy może to być słabo opłacalne, za pół roku może się okazać, że był to strzał w dziesiątkę. Z kryptowalutami bywa różnie, także naprawdę, moi drodzy, tutaj musicie zrobić też własny research, oprzeć się na tutaj własnych te teoriach, no i tak naprawdę zaufać własnej intuicji. Ja ewentualnie mogę Wam podpowiedzieć, jak taką koparkę zbudować, czego użyć oraz jakiego oprogramowania użyć i tutaj w kwestii też konfiguracji mogę Wam podpowiedzieć, mogę Wam pokazać na filmach, jak taką koparkę skonfigurować. Ode mnie to tyle na dzisiaj, moi drodzy. Pamiętajcie, jeżeli Wam się podobało, koniecznie łapka w górę, subskrypcja na kanale, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.